Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. To poleciało na żywo w TVN i mam wrażenie, że tylko dlatego poleciało, że było na żywo.
Do komory gazowej tacy jak oni przeżywali kilka dni niesamowitej udręki i upokorzenia. Rozdawali ich od Niemców i od kolaborujących z nimi Ukraińców i Litwinów. Za łyk wody trzeba było płacić zegarkiem albo setkami złotych.
Tak, drodzy Państwo, nie przesłyszeliście się. W czasie, gdy trwa kampania wmawiania nam Polakom, że byliśmy współwinni za niemieckie zbrodnie, ten pan, który jest historykiem pochodzenia żydowskiego, wyraźnie powiedział o kolaborantach, ale litewskich i, uwaga, ukraińskich, czyli podpadł podwójnie, bo nie dość, że nie mówił o kolaborujących Polakach, to jeszcze śmiał naruszyć taki, powiedziałbym, niepisany świecki dogmat, który ostatnio obowiązuje w polskich mediach o świętości Ukraińców, bo historię II wojny światowej próbuje się napisać na nowo. Wiadomo, Bandera już jest przecież przez byłego dzisiaj na szczęście, ale wówczas będącego faktycznym prezydenckim ministrem, porównywany do polskiego bohatera narodowego. I powiem szczerze, że mam takie déjà vu i wydaje mi się, że niedługo ten materiał może być usuwany z polskiego internetu, podobnie jak ten materiał z 2015 roku, kiedy to mężczyzn w wieku poborowym usilnie nazywano kobietami z dziećmi.
A jak widać, uchodźcy dotarli już na brzeg. Widać starszych, schorowanych ludzi, widać dzieci i takich pontonów, proszę Państwa, tutaj do brzegu wyspy Lesbos każdego dnia dociera, można powiedzieć, już kilkadziesiąt.
O, dziecko.
Wczoraj jeszcze 30, ale dzisiaj to już chyba 40.
O, kolejny.
ponton.
Wszyscy uchodźcy mają jeden cel, to Unia Europejska.
Cała prawda, całą dobę.
Tysiące osób szturmują między innymi granice Węgier, żeby z Serbii zdążyć.
Dlatego wielka prośba do ciebie, pomóż propagować ten materiał, udostępnij go, daj mu lajka, napisz coś w komentarzu, porozsyłaj go, powstawiaj link do tego materiału na grupach facebookowych. No, bo wydaje mi się, że my Polacy, którzy mamy taką przypadłość narodową, że zawsze jak widzimy kogoś potrzebującego, to idziemy do niego z otwartym sercem i dajemy wszystko, co mamy, no potem niestety zwykle jesteśmy za to karani przez historię. W myśl takiej zasady żaden dobry uczynek nie pozostanie nieukarany i za te nasze dobre serduszko potem kosa w plecy, czasem siekiera, a czasem coś jeszcze gorszego. Uważam, że Przypisywanie nam publicznie, globalnie niemieckich zbrodni to jest skandal. Przypisywanie nam jako narodowi polskiemu kolaboracji z niemieckimi nazistami, z okupantem, to jest po prostu straszne. Oczywiście byli